I hejka, witajcie we wtorkowe przedpołudnie. Także ja tak, ogarnęłam siebie, ogarnęłam dzieciaczki, oczywiście dałam im śniadanie. Zrobiłam opis do filmiku, dodałam Wam filmik, dopiero się co pojawił na kanale. A wcześniej jeszcze wyjęłam sobie zawartość moich szafek kuchennych, zaraz Wam pokażę. Zrobiłam sobie bałagan tutaj, widzicie, bałagan, bo sobie wymyśliłam, tutaj mam jeszcze oczywiście też na podłodze, bo sobie wymyśliłam, że sobie posprzątam dzisiaj właśnie w szafkach kuchennych. Może to do kogoś też oczywiście zmobilizuje do posprzątania w swoich szafkach kuchennych. Zaczęłam właśnie od wyciągnięcia, no może wszystkiego nie wyciągałam, tak oni się tam kłócą, coś sobie malują, nie wiem, zaraz muszę tam pójść, zobaczyć i ich pogodzić, ale to zaraz za moment, bo muszę Wam skończyć. Zacznę sobie właśnie od szafek kuchennych. Wyciągnęłam sobie po prostu chyba z trzech szafek, tak, wytrę sobie tam już dokładnie i zamierzam sobie poprzestawiać rzeczy. Bo tak, no nie wiem, tam mi w tej narożnej szafce miałam spożywcze rzeczy, o w tamtej miałam spożywcze rzeczy, ale Wam powiem, że tam mi jest ciężko sięgać właśnie do końca. Jak jakieś są słoiki czy coś, to jest tam ciężko, wiecie, rękę wkładać, bo trzeba praktycznie całej wejść. Więc tam stwierdziłam, że jednak wrócą garnki, bo tam wcześniej były garnki. A później właśnie zapragnęłam zmiany, no to sobie przestawiłam, wiecie, na spożywkę. Tylko tak, tutaj pod tą płytą indukcyjną były, później teraz garnki były, no ale raczej tutaj nie mogę dać spożywki, no bo jednak trochę ciepła z tej płyty indukcyjnej też jest, więc raczej takie mąki i nie mąki też nie mogą tutaj być, więc tutaj chyba dam po prostu te moje sprzęty AGD, tutaj właśnie pod płytę indukcyjną, tak sobie pomyślałam. A tutaj, gdzie były sprzęty AGD, dam wszystkie moje zapasy, czyli mąki i takie te inne. I taki to jest plan chwilowo na dzisiejsze przedpołudnie. Bo na dworze i tak się robiło, nic nie będzie, bo jest zimno, powiem Wam szczerze, że bardzo zimno. I tak nalatuje deszcz. Może nie pada non-stop, bez przerwy, no ale ten deszcz jednak nalatuje. I powiem Wam, że mi jest zimno i mam właśnie sweter, to jest taki, wiecie, sweter podomowy, ale ja go bardzo lubię, bo on ma tutaj kołnierz i w razie czego to można właśnie sobie tutaj zasłonić jeszcze kołnierzem.
Także to jest mój taki sweter już podomowy. Ja się biorę właśnie teraz za to ogarnięcie. Na obiad mam dzisiaj tą zupę ogórkową, którą robiłam wczoraj, czyli w poniedziałek. I wiecie co, wyjęłam pierogi ruskie i wyjęłam takie te kluski na parze, oczywiście z Lidla. To ja spróbuję oczywiście, jak one smakują. A jak nie będą chcieli tych klusek na parze z Lidla, to będą mieli pierogi. I taki to będzie u nas dzisiaj obiad, bo ja się biorę za to sprzątanie. Później muszę im przygotować jeszcze rzeczy oczywiście na rozpoczęcie roku szkolnego. Plecaki się piorą. Także zaraz też je tutaj muszę przynieść, żeby wyschły na górze. Bo w piwnicy jednak mi się wydaje, że jest jeszcze chłodniej jak tutaj u nas, wiecie, na górze. To zaraz tutaj przyniosę, to wyschną. I muszę im jeszcze później przygotować ubrania na to rozpoczęcie roku szkolnego, bo już dzisiaj jest ostatni dzień sierpnia i wakacje się skończyły. Jutro zaczynamy szkołę. I taki to mam plan na dziś. Także ja się biorę za robotę, a z Wami widzę się oczywiście za jakąś chwilę. Chyba nie będę nagrywać tego mycia tych szafek, bo to wiecie, nic spektakularnego. Później po prostu Wam pokażę, jak to jest zrobione, a nie chcę znowu, żeby ten filmik trwał nie wiadomo ile godzin, to znaczy ile minut, bo tak chcę właśnie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, chcę, żeby one miały tak do pół godziny czasu trwania. A sprzątanie kuchni, takie clean with me, to też sobie jakoś zrobimy na dniach, tylko tak myślę, jak już dzieciaki pójdą do szkoły, to wtedy będę właśnie miała więcej czasu na sprzątanie. Dobra, koniec gadulstwa, bierzemy się za robotę. Ok, i tak szafki w środku są pomyte, także ona jest umyta. Od razu drzwi umyłam sobie. Tutaj też jest umyta i ta trzecia też jest umyta. Już tej trzeciej nie będę Wam otwierać, bo muszę tam przeciskać się przez te moje, wiecie, rzeczy. Deszcz już zaczął z powrotem padać. Julka chciała jechać do Groszka po coś słodkiego, ale zaczął padać deszcz, więc już nigdzie nie pojechała. I ja do mycia szafek używam Cifa. Nie wiem, czy on jest taki rewelacyjny, bo w sumie te szafki w środku nie są takie, wiecie, bardzo brudne, ale takie podstawowe rzeczy umywa. Wiadomo, jak to się użytkuje szafki, no to też są takie różne plamy, pozostałości po jakimś, wiecie, jedzeniu, czy nawet z garnków, chociaż teraz garnki moje nie brudzą już, bo na tej kuchni przecież się nic nie przypala. To w sensie, wiecie, garnek od spodu się nie przypala. Chociaż nie powiem, że moje garnki też są takie super wyczyszczone, bo muszę właśnie też wziąć i tego super środka z Faberlika użyć i wytestować właśnie, czy on tak faktycznie czyści. Chociaż dziewczyny właśnie mówią, że czyści właśnie takie przypalenia. A ja mam, wiecie, garki jeszcze po tym używaniu Po tamtej kuchni gazowej, więc one są takie, jakie są i muszę się właśnie też wziąć za te moje garnki, ale na takie podstawowe zabrudzenia właśnie ten Cif jest dobry i jest właśnie tak jak tutaj widzicie, antybakteryjny niby. I niby zabija 99,9 bakterii. No także tak, nie jest najgorszy, nie jest super dobry, ale może być. I wiecie, jeszcze taka zużycie mi takie zostało, także jeszcze trochę jest. Dobra. I standardowo szafka otwarta. Ja nie wiem, co to jest z tymi domami, że tutaj każda szafka jest otwarta. No teraz to jest otwarta, bo wiecie, bo sprzątam. Dobra, oddalę się trochę, żeby was nie straszyć taką dużą głową. Także już sobie tutaj posprzątałam. Teraz biorę się za układanie rzeczy do szafek. A co później będę robić? Nie mam zielonego pojęcia. Powiem, że ja to sobie wynajduję tak robotę na takie nudy, na płudy. To sobie właśnie widzę, że sama sobie wynajduję robotę. Mam tutaj w sumie to kwiatka do posadzenia, bo mi się złamał, więc trzeba by było go posadzić, ale chciałam taką, wiecie, doniczkę wiszącą i jak byłam w maju, teraz muszę sobie on na minutę, albo sobie w ogóle podłączę Was na ten kijek. Będzie tło z lodówki. I już Wam mówię, tylko sobie Was dobrze ustawię. Więc jak byłam w maju, bo to było chyba w maju byliśmy w Ikei, to były takie właśnie fajne doniczki wiszące na sznurkach i ten sznurek był z ratanu, a doniczka była taka fajna, bo była taka jakby gliniana, nie gliniana i one mi się właśnie podobały. No i nie powiem, że w sumie teraz jak byłam w Ikei, to też tej doniczki szukałam, ale już tej doniczki właśnie na tym sznurku ratanowym, tej glinianej, nie było. W ogóle to nie było praktycznie żadnych, oprócz takie, co na dwór takie plastikowe, to można było właśnie w Ikei kupić. Więc poszukuję właśnie doniczki takiej jakiejś fajnej, może niekoniecznie wiklinowej czy coś takiego, to może niekoniecznie, bardziej właśnie takiej jakiejś glinianej, nieglinianej, na sznurku takim ratanowym, bo tak sobie pomyślałam, że tutaj bym sobie może powiesiła na tym belku, co tutaj widzicie koło tego zegarka. Tak, wstyd, baterie jeszcze nie wymienione, ale wezmę się za to. To już Wam po raz enty mówię. Ale nie, no powiem mężowi, to zmieni baterię, tylko muszę właśnie znaleźć, zobaczyć, czy w ogóle w domu mam. A jak nie tu, to z drugiej strony komina mam właśnie belek tak trochę dalej.
Od komina, to może właśnie na tamtym belku, bo w sumie tam kiedyś też było nawet taki haczyk i tam kiedyś taka doniczka wisiała, ale to były takie doniczki z takiej rafii, nie rafii, nie wiem jak to nazwać, i one poszły później na dwór. No i one, wiecie, jak to po dworze, to już takie eleganckie nie są. Więc no nawet tak jak widzicie, ostatnio sobie na dwór też kupiłam w Isku, Jusku, czy tam nie wiem jak go zwiecie. To sobie kupiłam, bo te właśnie nawet i te z rafii na dwór to też takie, wiecie, niekoniecznie się zrobiły. To sobie tak właśnie pomyślałam i mam właśnie zaszczepkę z takiego kwiatka, jak tam na półce stoi, tak sobie pomyślałam, że fajnie by wyglądał w takiej wiszącej donicy. No ale nie znalazłam, więc to mam tego kwiatka do posadzenia, no i te wrzosy przydałoby się właśnie posadzić, żeby nie rosły tak w tych doniczkach ze sklepu, tylko po prostu przesadzić do ziemi i postawić ich na dwór. I może, nie wiem, jakieś coś poszukać, jakieś jabłka czy coś, może by zrobił taką dekorację i postawiłabym tutaj właśnie sobie na dwór, żeby robił taką dekorację jesienną już na dworze. Także to jeszcze bym miała taki plan. Dobra, to już Wam powiedziałam mniej więcej, co będę jeszcze robić. I znowu do Was tutaj gadam, ile prawie 6 minut. Biorę się teraz za to ustawienie w tych szafkach tych moich rzeczy i jak to zrobię, to też Wam oczywiście pokażę. A później to już chyba tylko zupę im zagrzeję, bo to i tak już jest pół do 12, to pora na zupę. Dam im wcześniej zupę, a później dam im drugie danie, bo jak im tak dam wszystko naraz, to nie będą chcieli jeść. Więc to. Dobra, uciekam dalej do swojej roboty. I moje szafki już są poukładane. Tutaj wiem, dużo miejsca jest, bo tutaj stoją garnki teraz. Także tutaj mam dość sporo miejsca, ale wiecie. Tutaj wzięłam te wszystkie sprzęty, no i ten olej tutaj postawiłam, bo powiem Wam, że tam mi się już nie zmieści. A tutaj worek z plastikiem, a tutaj zrobiłam tak. I muszę Wam powiedzieć, że nadal mam mało miejsca jakoś, bo wszystkich słoików nie pochowałam, bo tam jeszcze mi zostały słoiki, widzicie. Ale to się do czegoś przydadzą. Poza tym widzę, że mam mało, nie mam kaszy takiej, wiecie, pęczaku, tej jaglanej nie mam, co jeszcze nie mam. A jęczmiennej, a ja takie rzeczy też lubię mieć właśnie w zapasie. Także muszę właśnie porobić sobie jakieś też zapasy. A ryżu mam tylko, nie wiem, ze szklankę, także to widzicie. Trzeba jakieś zapasy też porobić, żeby wiecie, jak się coś chce ugotować, żeby to wszystko było na miejscu. No i muszę to jeszcze jakoś sobie przeorganizować. I zaraz się odwrócę. A tutaj mam jeszcze taki pojemnik i tutaj trzymam, wiecie, uschniętą bułkę. Takie po prostu bułki, które nie zjemy, to ja sobie tutaj po prostu wkładam i ona mi tutaj sechnie, a potem z tego robię bułkę tartą. Dobra, i odwróciłam się na chwilę i co miałam Wam powiedzieć? Bo jedyny Jedyne, co bym zmieniła w mojej kuchni, no to już pomijając ten zlew, że on jest w tym rogu, to mi całkiem nie pasuje, to już pomijając to, to żałuję właśnie, że ja moich szafek tutaj, tych wiszących, nie zrobiłam do samego sufitu, bo zawsze o tyle miejsca się marnuje, a tak by było więcej miejsca na przechowywanie różnych rzeczy i to też właśnie żałuję, że tego nie zrobiłam do samego sufitu. Bo jednak jak się tak mieszka, to się tych rzeczy nagromadzi, nagromadzi i jednak mało właśnie do przechowywania. Dobra, także to na razie tyle. My żeśmy już zjedli tą zupę ogórkową, drugiego na razie nie chcę, więc nie będę im odgrzewać. I idę chyba przesadzić te moje kwiatki, póki jeszcze właśnie nie pada. To znaczy, no wiecie, tak nachodzi i przechodzi, ale ogólnie to jest zimno, buro, szaro, ponuro, ale muszę sobie przesadzić, bo żeby mi tutaj, wiecie, nie zmarnowały się, więc chyba idę posadzić te moje kwiatki i zobaczymy, co będziemy jeszcze dalej robić. I jednak posprzątałam szafkę numer 4 i tutaj sobie pomyślałam, że tutaj będę miała wszystkie takie naczynia żaroodporne. I co tu jeszcze mam? A, ich pojemniki śniadaniowe, z których i tak nie wiem, czy będę korzystać, ale niech będą, wiecie, tutaj na wierzchu. Tutaj naczynia żaroodporne. A tutaj mam takie zapasy, będę miała typu makaron, płatki, kaszę, coś takiego. I tutaj właśnie mam jeszcze kawałek miejsca niewykorzystanego, ale mi się już taki pojemnik nie zmieści, bo ja właśnie takie produkty typu kaszę, ryż i coś takiego to lubię w takich pojemnikach trzymać, bo wiadomo, wysunę i nie muszę tych wszystkich torebek przestawiać, przekładać i tylko mogę wyjąć pojemnik, wytrzeć i mam czysto. Także to chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że to jeszcze właśnie zrobiłam, a teraz biorę się za robienie obiadu. Dobra, no i ta szafka wiadomo, że... No i tutaj ta szafka, gdzie mam te słoiki, to się wiadomo, że już trochę luźniejsza zrobiła, bo te dwa właśnie pudełka z zapasami stały tutaj, a sobie je przestawiłam tam i jest ok, dobra. Teraz muszę zrobić ten obiad, skończyć, dam im jeść. Wrzosy sobie też oczywiście już posadziłam, tylko nie mam szyszek, ale to później Wam wszystko powiem. No to próbujemy kluski na parze z Lidla, oczywiście z sosem śliwkowym własnej produkcji, dopiero co go zrobiłam. Także próbujemy, pokroję sobie, wyłączę Was na chwilę, pokroję te kluski i zaraz próbujemy. Dobra, chwila prawdy, ale to i tak nie są takie kluski, jak to babcia robiła. To już mogę od razu założyć z góry.
Absolutnie nie takie. Sos bardzo dobry, a kluski takie sobie. Ale dobra, jak się zrobiło, to trzeba je zjeść. Także smacznego Wam również życzę. Hejka, 1 września. My właśnie już praktycznie gotowi
Hejka.
do szkoły. Także się zbieramy. Jeszcze wstałam rano, zrobiłam ciasto, szarlotkę bez pieczenia. To oczywiście wrzucę Wam na kanał, żeby był taki przepis. Bardzo szybki, bardzo prosty. Antosiek tam do Was macha. Tylko nie wiem, dlaczego ma taką bluzę. Zaraz muszę go przebrać. Dobra. Ciasto zrobiłam. Buraki gotuję sobie na obiad. Także będą dzisiaj buraki. A co na drugie, co do tych buraków, to pewnie ziemniaki. I tak myślałam o kotletach mielonych, ale no nie wiem. Zobaczę. I co? Chwilowo nie pada, bo wiem, że już pod Lublinem pada. W Lublinie nie pada, także już takie wieści mnie doszły. A u nas na szczęście nie pada, więc może jeszcze sucho pójdziemy do szkoły. Później oczywiście przyjeżdżamy i będziemy sprzątać, bo dzisiaj przyjeżdża babcia Ania, czyli moja ciocia. Patrzcie się, co tam mój Antoni tam robi. Dobra, także ja biorę się teraz właśnie, tylko Wam przyszłam tutaj się z Wami przywitać, powiedzieć Wam dzień dobry. Widzicie, bluzka złożona i tak się odgniotła tutaj i mam taki o trójkąt, ale no nic. Zaraz nakładam kurtkę i uciekamy, a jeszcze musimy na chwilę do miasta podjechać do jednego urzędu, bo muszę odebrać jedną rzecz. Więc takie to dzisiaj plany są. Dobra. Na razie tyle i do usłyszenia oczywiście do potem. I hejka, witajcie już po zakończeniu, o Jezu, po jakim zakończeniu? Widzicie, ledwo się rozpoczęło, już myślę o zakończeniu roku szkolnego. Coś mi się wydaje, że trochę krzywo jest kamera, ale nie będę jej poprawiać, bo zaraz mi tutaj wszystko to się, wiecie, pospada jeszcze, nie wiem. Jakieś takie chyba, że moje takie zbudzenie jest, że jakoś tak krzywo stoi. No dobra, nic. Także rozpoczęcie roku szkolnego już jest za nami. Wróciliśmy już do domu, ja już byłam w mieście, oczywiście załatwiłam swoją sprawę. Powiem Wam, że leje znowu niemiłosiernie, także dobrze, bo powiem Wam, że ominęło nas, jak było to rozpoczęcie, także poszliśmy na sucho i dzieciaki wróciły też na sucho. I dopiero tak gdzieś od 11 może zaczęło padać. I to powiem Wam, że tak pada, że praktycznie siwo jest, nic nie widać. No teraz to już tak wiecie, znowu taki drobniejszy przyszedł, ale to już mniejsza z tym. No i oczywiście zaszłam do groszka i muszę Wam powiedzieć, zaraz Wam pokażę.
To poskładam do kupy. Muszę Wam powiedzieć, że teraz pieniądz nie ma żadnej wartości. Za to moje zakupy, co tutaj widzicie, czyli taka mała reklamóweczka z groszka i tutaj mam jeszcze w tej jednej ręce, zapłaciłam 85 zł. Więc powiem szczerze, że trochę kopara mi opadła, bo naprawdę pieniądz nie ma żadnej wartości. Ale faktycznie, bo ceny windują się z dnia na dzień coraz bardziej w górę i za to tutaj właśnie widzicie, zapłaciłam 85 zł, a tu praktycznie nic nie ma. Kupiłam tylko pół kilograma mielonego u nas w groszku, takie dość ładne, bo myślę, że ono jest skręcone z łopatki, a nie tam nie wiadomo z czego. I zakupiłam, tak tutaj chyba jest 1,5 kilograma filetów z kurczaka. No i te filety z kurczaka, no to nie mogę powiedzieć, bo one były najdroższe, bo chyba 18 zł za kilogram kosztują. No ale wiedziałam, że Mateusz mielonych nie będzie jadł, więc musiałam mu zakupić niestety, ale filety z kurczaka, bo muszę go czymś nakarmić. Bo jego naprawdę jest łatwiej ubrać, jak wyżywić. Zakupiłam jedno opakowanie wafli ryżowych z czarnuszką, już oczywiście są rozpakowane. U nas wafle kosztują 2,50. Wzięłam dosłownie po 30 deko wędliny. Takiego schabu wzięłam, on u nas jest chyba po 22 zł i kresowiaka. To jest taka dobra, chuda wędlina z pieprzem, także ona mi smakuje. I chyba trzeba zacząć znowu piec swój. Chociaż na kanapki to oni tak mojego niekoniecznie chcą jeść. Dlatego musiałam zakupić. Dobra, to to. Pomidory malinowe, powiem Wam, że względnie, bo kosztują u nas na Siennicy 4,40. Także nie wiem, może tutaj jest kilogram, może nie. Jeden dosłownie ogórek zielony po 2,20 jest u nas w groszku. Zakupiłam łaciaty śmietankowy, bo mam jeszcze ten chleb, poza tym będę piekła znowu swój chleb, a ja tak właśnie lubię. To. Zakupiłam dwa razy makaron babci Ani, bo jeżeli jestem w groszku, to go zawsze kupuję, on jest bardzo dobry, najlepszy po mojemu. I takie małe opakowanie, 250 gram, kosztuje 2,90. Wzięłam sobie od razu już dwa razy śmietanę, dwunastkę, żeby mieć na zapas. Zaraz w ogóle będę robiła buraczki, także to jest po 2,70 za sztukę oczywiście.
Wzięłam trochę, znaczy przypraw wzięłam, po dwa opakowania chyba. Dwa razy przyprawę do kurczaka po złoty 55 i dwa razy pieprz ziołowy 85 groszy za sztukę. Już Wam wcześniej mówiłam, że nie mam kaszy, żadnej praktycznie oprócz gryczanej, ale u nas gryczana to tak średnio, więc zakupiłam jęczmienną grubą i u nas kosztuje 3 zł jęczmienna gruba, a drugą wzięłam moją ulubioną, czyli pęczak i pęczak u nas również kosztuje 3 zł. I to są już moje całe zakupy poczynione właśnie w groszku w dniu dzisiejszym. I to składało się na te 85 zł. I powiem Wam, że naprawdę kopara mi opadła, bo tu nic nie ma. To jest po prostu tylko jeden obiad. No dobra, kasza mi zostanie na zapas. To jest tylko dosłownie jeden obiad i tyle. Dobrze, że mam swoje warzywa posiane, bo bym jeszcze więcej wydała, ale to już mniejsza z tym. Byłam w mieście, byłam w tej złotóweczce, po złotóweczce, czy jak tam się nazywa. I wiecie, że mi się ostatnio mi połamali szczotkę, więc zakupiłam sobie szczotkę i za ten komplet zapłaciłam 6 zł i tyle. Więcej w mieście do żadnego sklepu nie wchodziłam, poleciałam, załatwiłam tą sprawę, o którą prosił mnie mąż i wsiadłam w samochód, przyjechałam z powrotem, bo biorę się teraz szybko za obiad, bo jeszcze nie mam obiadu. Jest za 15 pierwsza, Wam powiem. Także biorę się szybko za obiad. Muszę jeszcze tak poodkurzać, bo dzieci małe poszły do babci. Tak, dzieci małe poszły do babci, więc nie ma kto mi poodkurzać, więc muszę sobie sama poodkurzać i muszę sobie pomyć podłogi, bo wiecie, że no przyjeżdża dzisiaj moja ciocia, więc musi być, wiecie, glancu, picuś i w ogóle. I muszę jeszcze skończyć to ciasto, które Wam zaczęłam, czyli tą szarlotkę bez pieczenia. Zaraz w ogóle do niej zerknę, zobaczę, jak tam ona. Oczywiście jak ją zrobię, to też będziecie mieli na kanale. A zostało mi tylko ubić śmietanę z serkiem mascarpone i tyle. Dobra, więc tyle na chwilę obecną. Jutro idziemy na 8 rano do szkoły. No i tyle. I zobaczymy, co będziemy jutro robić, jak dzieci nie będzie w domu. A na razie biorę się właśnie za moją pracę, czyli za moją robotę taką domową. Coś ja miałam Wam jeszcze powiedzieć, ale to muszę sobie przypomnieć, bo coś chyba tam w komentarzach było jakieś zapytanie, ale to ja muszę popatrzeć sobie w ogóle jeszcze lecę, dodać Wam filmik, bo jeszcze muszę zrobić opis, ale to tam chwilę potrwa ten opis. Dodam Wam opis, zrobię Wam opis, zaraz Wam wrzucę filmik i tyle. I biorę się już właśnie za moją robotę, także na razie tyle i do zobaczenia do potem.
Jak można?
Smacznego! I witajcie na ponownym i ostatnim już losowaniu mojego rozdania z filmiku, który był zatytułowany Ogórkowy zawrót głowy. Ponieważ pod ostatnim losowaniem, które odbyło się jakoś, wiecie, po nieodebraniu tej paczki, to wiecie, o co chodzi, prawda? Czekałam na odpowiedź od Joanny do poniedziałku i niestety, ale do dnia dzisiejszego Joanna się nie odezwała. Dzisiaj mamy czwartek, wiem, trochę zawaliłam, bo mam gościa w sumie jednego, no i nie miałam czasu zrobić tego losowania, powiem Wam, we wtorek. A we wtorek to w sumie o nim zapomniałam, powiem Wam szczerze. Przypomniałam sobie wczoraj, ale wczoraj właśnie przyjechał do mnie gość, więc no nie zajmowałam się sprawami YouTube'owymi, więc dzisiaj właśnie w czwartek, no gość jeszcze nadal jest oczywiście, no ale znalazłam tutaj taki moment, bo dzieciaki wzięły właśnie ciocię na spacer, więc mam chwilę po prostu, żeby tutaj ogarnąć sprawy moje YouTube'owe. Więc postanowiłam, że dzisiaj w czwartek powtórzymy sobie jeszcze raz to losowanie. No i to wydaje mi się, że jeżeli teraz się osoba już nie odezwie po wygraną, to już nie będziemy losować z tamtego losowania, tylko po prostu no za parę dni jakoś bym ogłosiła kolejne rozdanie. Ale to jeszcze zobaczę co i jak. Po prostu tamtą paczkę rozpakuję, a jakoś zorganizuję kolejne, drugie najwyżej rozdanie, jeżeli się oczywiście ktoś nie odezwie. A jeżeli się odezwie i dostanę adres, no to oczywiście tamtą paczkę wyślę na wskazany adres. Więc teraz już nie gadając, bierzemy się za losowanie. Zaraz sobie tutaj znajdę link do tamtego filmiku i bierzemy się właśnie za losowanie. I tak jak widzicie, tutaj mamy właśnie filmik, tutaj gdzie było ogłoszone rozdanie, teraz właśnie go kopiujemy. Także kopiujemy link. Link mamy skopiowany, przechodzimy tutaj. Teraz trochę coś powyłączam. Wklejamy. Wklejony, ładujemy komentarze. Hasło było oczywiście książka. Komentarze się ładują, 160 komentarzy. I robimy odpal. Oczywiście, no już raczej, jeżeli wygra tamta dziewczyna, co nie odebrała paczki i ona, Anna, no to oczywiście losujemy dalej. Tak żeby było, wiecie, uczciwie. Także start.
Ninka Orzech. O, Ninkę też bardzo kojarzę. Ona jest pod każdym moim filmikiem. Daje po parę komentarzy. Także tutaj Ninka napisała. Książka, kawa, leżak, ciepłe lato, relaks, marzenie. I jeszcze zobaczymy, czy Ninka mnie... Poczekajcie chwilutkę. Także teraz sprawdzamy właśnie, czy Ninka ma otwarte subskrypcje. Widzę, że subskrypcje są otwarte. Wchodzimy na kanały oczywiście. I szukamy. Trochę ma tych kanałów Ninka. Gdzie my jesteśmy? Szukamy rodzinki. O, jestem tutaj, proszę bardzo. Także wszystko jest zgodne. Ninka nas subskrybuje. I oczywiście gratuluję Nince o... Tutaj wrócamy. Gratuluję Nince Orzech wygrania rozdania na moim kanale i proszę o adres do wysyłki na adres podany w opisie filmiku. Na adres będę czekała. Dzisiaj co mamy? Czwartek. Myślę, że tak do niedzieli, żebym w poniedziałek mogła wysłać paczkę do Ciebie, Ninko. Oczywiście pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku.